Mieszkań socjalnych w Wałbrzychu wiecznie brakuje, a lista oczekujących na nie osób tylko się powiększa. Jedną z takich oczekujących była pani Justyna, która z dwójką małych dzieci mieszkała do niedawna w lokalu przejściowym. Dziś już mogłaby śmiało powiedzieć, że się udało, bo w końcu doczekała się małego, lecz własnego mieszkanka. Mogłaby, gdyby nie fakt, że sen z powiek spędza jej budynek, w którym dostała lokal socjalny.
Warunki mieszkalne są okropne. W sumie mieszkania po remoncie generalnym, no wiadomo, dobre na razie. Zaczyna się powoli sypać, ale korytarz w ogóle niewyremontowany. Są kradzieże. Mieszkania musimy zamykać dobrze.
Karaluchy chodzą.
Duże dosyć.
Szczury.
Szczury po korytarzach biegają. Okien nie ma, bo zakładają nam szyby pancerne. No jest koszmar.
A to wynika z tego, że zarządca nie dba o ten budynek, czy po prostu tutaj jest takie skupisko wandali?
Skupisko wandali. Piją w bloku. No parter jest okropny, nie? Bo tam zawsze drzwi otwarte, to wchodzi kto chce.
Cały budynek to mieszkania socjalne, czy to jest jakiś podział?
Nie, 11 mieszkań socjalnych.
11 mieszkań socjalnych. I wszystko dziewczyny samotnie wychowujące dzieci.
Czyli w takich warunkach każą wam mieszkać?
Tak, bez wyboru żeśmy dostali mieszkania. Bez łazienki.
Oprócz tego piwnicę nam zalewa, co pada, to w piwnicy nam wodę.
Węgla ani ten, drzewa nic.
Drzewa nic nie można trzymać, bo zalewa.
O zalewaniu piwnic to już żeśmy wiele razy interweniowali tutaj na Sobięcinie, bo wody jest po kolana. U was też tak jest?
Też. A tu zwłaszcza pod bramą jest. Jak deszcz pada, nie można wyjść.
Nie można wyjść. Do bramy wlatuje.
Także pływamy.
W takiej sytuacji znalazło się jeszcze kilka rodzin w bloku przy 1 Maja 69. Gmina oddała do użytku łącznie 11 lokali socjalnych. Największym zagrożeniem, jak mówią sąsiedzi, są szczury, karaluchy, notorycznie zalewane piwnice oraz brak futryn w korytarzowych oknach i złodzieje, którzy kradną co się da.
Wiesz.
No właśnie ukradli mi rurę od gazu.
No instalacja gazowa niby była nowa kładziona, ale przyszli mi podłączyć gaz i niestety okazało się, że próba szczelności jest podbita tego, bo rury są nieszczelne.
Pani mieszka tutaj od maja, a pani?
Też od maja.
Czyli wszyscy razem się tu wprowadziliście, te 11 rodzin.
Wszyscy. To znaczy nie, bo tam jeszcze na parterze chyba dwa były jeszcze remontowane, to miesiąc później się wprowadzili.
Dwa były remontowane.
Na zły stan kamienicy narzekają również lokatorzy, którzy mieszkają w niej od wielu lat.
Mówię otwarcie, 30 lat tu mieszkam w tym bloku, a DEM nic nie robił. Nic normalnie, konkretnie. Woda zalewa piwnicę, węgiel trzymamy w domu.
I co dalej powiedzieć?
A interweniowaliście Państwo w tej sprawie?
Tak, normalnie wszystko.
I co?
I przyjechały trzy te WK, jak się nazywa, przyjechali trzy razy. Normalnie ten wodę wypompowali i z powrotem woda, bo to ten górnicze te szkody.
Na którym piętrze pan mieszka?
Na parterze.
Ma pan wilgoć w mieszkaniu?
Jeszcze, jak pani chce zobaczyć, to proszę bardzo. Bo teraz remont robię mieszkania. No. Bo w tamtym roku malowałem ściany czarne. Cały tu wilgoć idzie dołem, normalnie cały czas. Nikt tu nic nie interesuje się. Adem tylko, że pieniądze za pokój z kuchnią płaci 340 zł. Ubikacja na korytarzu, wszystko. To co dalej gadać?
Złe warunki.
Złe warunki jak nie wiem. No. I co dalej powiedzieć?
A słyszałam, że ten budynek miał iść do wyburzenia, to prawda?
Tak, miał iść do wyburzenia. Fuszerę zrobili, normalnie jak remont robili, fuszera na każdym mieszkaniu, jak nie wiem. Drzwi normalnie zaczaskają, normalnie wszystko, ściany, wilgoć idzie, normalnie wszystko. To fuszera normalnie.
Socjalne nie powinno znaczyć gorsze, jednak na remont tego bloku w miejskiej kasie nie ma pieniędzy, podobnie jak na wiele innych kamienic, które od wielu lat niszczeją, czekając na remont.